Na program zaprosił sponsor, firma Lego.
Za nami wielkie emocje. Adrian pozostaje niepokonany. A we wtorek...
Nie boisz się?
Nie. The Floor. Nowy teleturniej. We wtorek o 20:55 w TVN.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych oraz na przebarwienia z linii Bielenda Egzosomy Młodości.
Sponsorem programu jest Sky.pl, właściciel internetowego biura podróży do rezerwacji lotów, city breaków i wakacji.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia, organizator wycieczek szkolnych z warsztatami edukacyjnymi.
Tęsknisz za słońcem i wakacjami? Aquaparki, gwarantowana pogoda i błogi relaks pod nami. Leć tam, gdzie zawsze ci słońce.
Dzień dobry bardzo w Radiu Z.
W pełni szczęścia, z ulubioną muzyką, w dobrym towarzystwie, z nadzieją na wygraną.
Dla każdego!
Radio Z. Saj razem z nami.
Jak do misji Psi Patrol. Sprzętem. Psie fajne koszulki już od 10 zł, a zabawki od 15 zł. Zabawa tak jak chcę. Pepco, pokochaj niskie ceny.
Tao Tao Chili. Smak w każdej chwili.
Jak prezent dla ukochanych dzieci, to Allegro. Znajdź prezenty na Dzień Dziecka w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody.
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 2 razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Niezła akcja.
Główną rolę gra olśniewający iPhone 16 w ofercie z abonamentem najtaniej w Play. Robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka dzięki sterowaniu aparatem. Kadr jak marzenie.
Ha, dobry kadr jest wiele wart.
Wart wiele. A w Play w najniższej cenie.
Przejdź do Play. Teraz iPhone 16 najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Niezła kulminacja.
Jak więcej niż darmowe dostawy, to też darmowe zwroty. Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ codziennego nawadniania z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Orial Aqua Plus wspomaga wchłanianie wody, a codzienne nawadnianie inspiruje Cię do dzielenia się pełnią życia z całym światem. Bo kiedy jesteś pozytywnie nawodniony, pozytywnie odbierasz każdy dzień. Codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus pozytywnie wpływa. Szukaj w aptekach.
Nasz przepis na równomiernie wyrośnięty i puszysty sernik? System stabilnej temperatury w niezawodnym piekarniku Amica. To gwarancja efektu za każdym razem. Piekarnik Amica. Pieczenie na medal. Sprawdź.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Zarabiaj na zbędnych rzeczach i dziel się radością. Kupuj i sprzedawaj artykuły dla dzieci na Vinted.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i super obsługa i codziennie sprzątają, że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. O czystość dbają, porządek mają.
Bo jak czystość, porządek i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Na program zaprasza jego sponsor firma Ford, producent rodzinnego hybrydowego Forda Kuga.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent wydłużająco pogrubiającego tuszu do rzęs Varieté.
Sponsorem programu jest producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka.
Anna Dec, dobry wieczór. Zapraszam na szczegóły prognozy. Warto zaznaczyć, że już jutro wchodzimy w meteorologiczne lato i pogoda nam to wszystko doskonale odzwierciedli, bo będzie upalnie.